Panie prezydencie, policzyliśmy, yy, to jest dwunasty start Poland Bike w Otwocku, licząc letnie i zimowe edycje. Yy, I tak jak często piszemy w informacjach prasowych, Otwock, miasto z dobrym klimatem, to jest marka Poland Bike i cieszymy się, że możemy tutaj przyjeżdżać. I razem z nami kolarze z całej Polski, bo mamy dzisiaj przedstawicieli i z Bydgoszczy, i z Kielc, i z Olsztyna, oczywiście mnóstwo mieszkańców Otwocka, warszawiaków, całe Mazowsze, cała Polska w Otwocku dzisiaj.
Dokładnie tak, to już tuzin razy, kiedy pan Weiss organizuje Poland Bike Marathon w Otwocku. Cóż ja mogę powiedzieć, bardzo się cieszę za tak liczny udział. Tyle osób z całej Polski może korzystać właśnie z tych pięknych krajobrazów otwockich lasów. Tereny są niepowtarzalne, jestem przekonany, że ta frekwencja będzie z roku na rok rosła, rywalizacja będzie coraz to trudniejsza, a poziom coraz wyższy. Cóż mogę powiedzieć, dziękuję serdecznie i zapraszamy za rok.
Za rok na zimowy Poland Bike Marathon i taką chcielibyśmy też wprowadzić zasadę, że sezon otwieramy w Otwocku. Właśnie tutaj na terenie Otwockiego Medyka, e, a później spotykamy się już po wakacjach we wrześniu na, e, w sezonie głównym e, w naszym cyklu Lotto Poland Bike Marathon, kiedy startujemy z dziesięciu sektorów, kiedy mamy około tysiąca uczestników, ale powiem wam szczerze, że no nie spodziewaliśmy się przy no tak niskiej temperaturze ujemnej, że będzie aż tylu kolarzy, dwustu pięćdziesięciu kolarzy, to robi wrażenie. Proszę Państwa, zaczynamy dekorację, dystans mini na początek. Zaczniemy od kobiecych kategorii wiekowych oczywiście, klasyfikację Open, no i też rozstrzygniemy nasze konkursy i myślę, że w międzyczasie dojadą już do nas zawodnicy i zawodniczki z dystansu Max. Będziemy też dekorować klasyfikację rodzinną oraz drużynową. Kobiety K jeden, dwie zawodniczki sklasyfikowane w kategorii K jeden, to jest ta najmłodsza kategoria wiekowa. Ania Walencka z mareckiej drużyny M C P Toyota Grupa Cygan na miejscu drugim. Brawa dla Ani. I miejsce pierwsze Ala Surdyk z drużyny Kamyk Radzymin M T B Team. Dwie bardzo mocne zawodniczki z kategorii K jeden. Drugie miejsce Ania, a, Ania Walencka, pierwsze Ala Surdyk. I do fotografii zapraszamy bardzo serdecznie, która oczywiście będzie na, udostępniona na naszych profilach. Pan Zbyszek Świderski, wspólne zdjęcie z panem prezydentem, z panią przewodniczącą. Panie dyrektorze, zapraszamy panie przewodniczący. Tak jest, razem. Ala Surdyk i Ania Walencka. Ala też będzie dekorowana w Open. Brawa!
Najmłodsze uczestniczki dystans mini, obie z dwa tysiące siódmego rocznika. Dziękujemy bardzo. Kategoria K dwa, tu jedna zawodniczka sklasyfikowana w kategorii K dwa, Sylwia Paska z ekipy S P S I T Travelo. Zapraszamy bardzo serdecznie, ekipa Travelo. Sylwia Paska, na jedyneczkę zapraszamy Sylwia. Zapraszam koleżanki. Tak jest, i pan prezydent Jarosław Margielski. Wielkie brawa, proszę państwa. I zdjęcie do albumu. Zapraszamy bardzo serdecznie. Kategoria K dwa. Sylwia Paska, drużyna Travelo. Wielkie brawa. Dziękujemy bardzo. Przed nami kategoria K trzy. Na miejscu trzecim Agnieszka Zawadzka-Kowalska, drużyna Bicykl Piaseczno. Na miejscu drugim Magda Radomska, ekipa Trezado Wolfpack. Travelo, Travelo, to skąd się wzięło Trezado w wynikach? Travelo. I miejsce pierwsze Agnieszka Hajbowicz, ekipa Strabag, Strabag Bike Team. Brawa! Przypominamy, że wyniki online cały czas na bieżąco na bikermania kropka p l. Sprawdzajcie, czy jesteście w wynikach, czy dobrze te drużyny są wpisane. Agnieszka Hajbowicz, Magda Radomska i Agnieszka Zawadzka-Kowalska. Wielkie brawa, proszę Państwa. Mocna kategoria. Dziękujemy bardzo. Teraz kategoria K cztery, która okazała się akurat najmocniejsza. Dwie zawodniczki z tej kategorii będą dekorowane w Open. Na miejscu trzecim. A tylko chciałem tylko tak na marginesie dodać, że tuż tuż za podium najmocniejszej kategorii Agnieszka Wojas, kapitan Travelo M T B Team. Na trzecim Patrycja Duma, Team P K O Bank Polski. Na drugim Klara Troficka, Bike Expo Narodowy Team. I na pierwszym Olivia McFarlane, ekipa F T I Racing Team z ok-, z okolic Bydgoszczy. Wielkie brawa. Zapraszamy Oliwię. Super. I bardzo prosimy o wręczenie medali oraz, e, upominków. Na podium w K cztery Olivia McFarlane, Klara Troficka i Patrycja Duma. Oliwia i Klara będą też dekorowane w Open.
Wielkie brawa, proszę Państwa. Oliwia McFarlane, Klara Troficka, Patrycja Duma. Dziękuję bardzo. Czas na klasyfikację Open kobiet na dystansie mini, czyli już bez podziału na kategorie wiekowe. Po prostu trzy najszybsze. Ala Surdyk, Kamyk Radzymin, M T B Team. Miejsce trzecie, Open. Brawo, brawa dla Alicji. Na drugiej pozycji Klara Troficka, drużyna Bike Expo, Narodowy Team. I miejsce pierwsze Oliwia McFarlane, F T I Racing Team. Oliwia McFarlane, najszybsza w Otwocku w klasyfikacji Open. Nie było szybszej kobiety na dystansie mini osiemnaście i pół kilometra. No i wielkie brawa, to jest najważniejsza klasyfikacja, jeżeli chodzi o kobiety i dystans mini, czyli klasyfikacja kategoria Open. Oliwia McFarlane, Klara Troficka, Ala Surdyk. Trzy świetne zawodniczki, które przyjechały do Otwocka. Dziękujemy Wam bardzo. Przechodzimy do męskich kategorii. Zaczniemy od najmłodszej męskiej na dystansie mini. Kategoria M J, juniorzy. Trzecie miejsce Szymon Chodkiewicz. Szymek z Ponurzycy. Gdzie to jest dokładnie? Obok Celestynowa. Ponurzyca. Czyli tam po prostu, tak. Na drugim Antek Klimkiewicz, U K S Kolarz z Nadarzyna. Czyli tam, tak jest, na zachód. I jedyneczka Fabian Mucharski, Kamyk Radzymin, M T B Team. Czyli na wschód. Najmłodsza kategoria, ale bardzo mocna, trzech świetnych zawodników. Fabian Mucharski, Antek Klimkiewicz i Szymek Chodkiewicz. Szymek Chodkiewicz, wielki talent z Ponurzycy. O, Szymon, coś czuję, że namieszasz w tym sezonie. Mocno się wbiłeś. Dobrze, promuj ziemię otwocką, promuj ziemię otwocką. Wielkie brawa, proszę Państwa. Dla Fabiana, dla Antka i Szymona. Dziękujemy bardzo. Teraz kategoria M jeden.
Na miejscu trzecim Filip Janowski z Warszawy. Filip Janowski, miejsce trzecie. Filip Janowski. Filip Janowski. Nieobecny niestety. Na drugiej pozycji Piotr Gajda z Warszawskiego Klubu Kolarskiego. Piotr Gajda drugi, a pierwszy reprezentant Hiszpanii Hugo Esteban Escudero, reprezentujący Warszawski Klub Kolarski. Wielkie brawa, proszę Państwa. Międzynarodowy zimowy Poland Bike Marathon w Otwocku. Hugo Esteban Escudero. Na miejscu pierwszym Piotr Gajda drugi, obaj z W K K Warszawa. Trzeci był Filip Janowski, nieobecny. Hugo, Piotrek, stańcie obok siebie wspólnie na jedynce. O tak. No i brawa, proszę Państwa. Dziękuję bardzo. Przed nami kategoria M dwa. Na miejscu trzecim Mateusz Majewski, drużyna My Bike. Brawo, Mateusz. Na drugim Kacper Koziołkiewicz, drużyna Intro Rafter Bike Team. Nowa drużyna. Brawo, Kacper. I miejsce pierwsze Kamil Maciejewski, Ziemia Świętokrzyska, Daleszyce. Brawo. Kamil Maciejewski będzie też dekorowany w Open. Wielkie brawa, proszę Państwa. Kamil Maciejewski, Kacper Koziołkiewicz, Mateusz Majewski. Pierwsza próba sił w tym roku w Otwocku. Kamil Maciejewski, Kacper Koziołkiewicz, Mateusz Majewski. Daleszyce, Intro Rafter Bike i My Bike. Dziękuję bardzo. Przed nami kategoria M trzy. Bardzo mocna kategoria. Tutaj dwóch zawodników z tej kategorii stanie na podium Open. Trzecie miejsce w kategorii Michał Walencki, drużyna M C P, Toyota, Grupa Cygan. Brawo, Michał, piękna jazda. Na drugim Antony McFarlane, F T I Racing Team. Antony McFarlane, Mąż Oliwii. Pozdrawiamy. No i jedyneczka, Adam Gardulski, drużyna Rough Bike Cycling Team. Kategoria M trzy. Adam Gardulski, Antony McFarlane staną też na podium w Open. Trzeci w kategorii Michał Walencki.
Anthony McFarlane, reprezentant Kostaryki. Fantastycznie sobie poradził w zimowym Poland Bike Maratonie. Adam Gardulski, wielki talent z R A F Bike Cycling. I Michał Walencki, też wielki talent z M C P Toyota Grupa Cygan. Dziękujemy bardzo. Teraz kategoria M cztery. Bardzo mocna też kategoria, tutaj minimalne różnice pomiędzy zawodnikami. Maciek Surdyk, Kamyk Radzymin, M T B Team. Jeden z liderów radzymińskiego Kamyka. Trzeci. Na drugiej pozycji Łukasz Siwiński, Polski Klub M T B. Brawo, Łukasz. I miejsce pierwsze. Reprezentant drużyny Peugeot Niedziółka, Bike Team, Przemek Bronikowski. Brawa dla Peugeotów. Lwy M T B. Przemek Bronikowski, Łukasz Siwiński, Maciek Surdyk, czyli najlepsi w bardzo mocnej kategorii M cztery. Brawa dla zawodników. Przemysław Bronikowski, Łukasz Siwiński, Maciej Surdyk. Wielkie brawa. Dziękujemy panowie, gratulujemy serdecznie. Kategoria M pięć przed nami. Grzegorz Ślesicki, drużyna MyBike. Kolejne podium dla MyBike. Grzesiek Ślesicki. Na drugiej pozycji Tomek Stępień, Bike Expo, Narodowy Team. Forma wykuta na hiszpańskich zgrupowaniach. A tu jest takie polskie Calpe w Otwocku, tak jest. No i jedyneczka. Człowiek z okolic Góry Kalwarii, reprezentant Sobikowa, Jarek Jarszak, brawo Jaro. Autor trasy Lotto Poland Bike Marathon Góra Kalwaria. Brawo Jarko, gratulujemy Ci serdecznie. Trzech bardzo mocnych zawodników w kategorii M pięć, najlepsi. Jarek Jarszak, Sobików, Góra Kalwaria, Tomek Stępień, Bike Expo Narodowy i Grzegorz Ślesicki, My Bike.
Dziękujemy bardzo panowie. Kategoria M sześć przed nami. Janek Nowak, drużyna Kamyk Radzymin M T B Team. Zapraszamy Cię, Janku. Artysta, malarz, proszę Państwa. Fantastyczne plenerowe i nie tylko wernisaże. Janku, kiedyś musisz te obrazy przywieźć na Lotto Poland Bike Marathon. Na drugiej pozycji Kazimierz Dobkowski z miejscowości Zawady. Pani Kasiu, gdzie te Zawady konkretnie? Pod Białymstokiem, tak? Czyli Podlasie, ziemia. Wielkie brawa, proszę Państwa. No i jedyneczka, Krzysztof Lewandowski, Sokół Bodzanów z Bodzanowa. Brawo.
Ej, Krzysiek! Powiedziałem, że wygrasz!
Krzysztof Lewandowski, Kazimierz Dobkowski, Jan Nowak na podium. Medale i upominki wręczają Jarosław Margielski, prezydent Otwocka, oraz duet przewodniczących Rady Miasta, dyrektor medycznej szkoły i Grzegorz Weiss. Wielkie brawa, proszę Państwa. Krzysztof Lewandowski, Kazimierz Dobkowski, Jan Nowak. Ludzie z żelaza. Dziękujemy bardzo. Kategoria M siedem. To teraz będą ludzie z tytanu, proszę Państwa. czterdzieste roczniki. Ale najpierw rocznik pięćdziesiąty trzeci Edward Pergoł z Warszawy. Dokładnie, urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym. Na drugim Andrzej Graman, Wieliszew Heron Team. czterdziesty dziewiąty rocznik. Jedyneczka, pan profesor Aleksander Kaczorowski, Wieliszew Heron, czterdziesty szósty rocznik. A przemknął przez tę trasę w pięćdziesiąt cztery minuty, jak młody. Wojna się kończyła, a pan Aleksander się rodził. Wielkie brawa, proszę Państwa. A w czterdziestym ósmym już na rowerze jeździł. Na bicyklu. No i brawa, proszę Państwa. Kategoria M siedem, najstarsza, najlepsza. Aleksander Kaczorowski, Andrzej Graman, przyjaciele z grupy Wieliszew, Heron Team i Edward Pergoł z Warszawy. Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, klasyfikacja Open już bez podziału na kategorie wiekowe.
Ja już wszystko wygrałem, ja już wszędzie byłem, ja już nie mam motywacji.
Proszę Państwa, ale zanim zrobimy open, to jeszcze chcielibyśmy wręczyć takie specjalne nasze Poland Bike'owe podziękowania, tak, do gabinetów pana prezydenta, pani przewodniczącej, pana przewodniczącego, pana dyrektora, tak aby przypominały ten zimowy, ale bardzo gorący, słoneczny dzień. Panie Jarosław Margielski, panie prezydencie, zapraszam bardzo serdecznie. Dziękujemy za wizytę, za gościnę, za życzliwość. Na jedyneczkę zapraszamy. Pani przewodniczącą zapraszamy bardzo serdecznie, pana przewodniczącego również zapraszamy bardzo serdecznie. Po, prosimy pozdrowić całą ekipę Rady Miasta Otwocka, radnych otwockich. Pan dyrektor Karol Małolepszy, Otwocki Medyk, Medyczna Szkoła Policealna. Wspólne zdjęcie organizatorów. Wielkie brawa! Prezydent Miasta Otwocka, Rada Miasta Otwocka i Otwocki Medyk. Dziękujemy bardzo.
Może weźmiemy to, postawimy to później. Dobrze. To są te same.
Proszę Państwa, i teraz klasyfikacja Open, męska klasyfikacja Open, czyli najszybsi z najszybszych na dystansie mini. Anthony McFarlane, Kostaryka, Fit Racing Team. Brawo, Antony. Third place. Na drugiej pozycji, dwie sekundy przed Antonym, to był sprint. Adam Gardulski, Rough Bike Cycling, brawo. No i proszę Państwa, na solo dzisiaj wygrał, jako jedyny złamał barierę czterdziestu minut i o minutę wyprzedził grupę pościgową. Wygrał tutaj w grudniu też Open na zimowym Poland Bike Marathonie w Otwocku, a teraz powtórzył swój sukces. Człowiek z Daleszyc, ziemia świętokrzyska, Kamil Maciejewski. Brawo, Kamil!
To była pod Kamila trasa.
To jest trasa pod Kamila, ale liczymy też na Kamila w sezonie głównym, że tutaj pokaże też moc na naszych trasach. piętnaście etapów. Kamil lubi przyjeżdżać do Otwocka. Kamil, zapraszamy. Tu się dobrze żyje, Otwock, sosnowy klimat, miasto z dobrym klimatem, zapraszamy. Pan prezydent to potwierdzi, tu się dobrze mieszka, dobrze żyje. Otwock, prężnie rozwijające się miasto. Wielkie brawa, proszę Państwa. Kamil Maciejewski. trzydzieści dziewięć minut, trzydzieści dwie sekundy na osiemnaście i pół kilometrze. Na drugim, trzecim Adam Gardulski, Antony McFarlane.
Zróbmy sobie za panem zdjęcie bliżej, tak?
Wspólne zdjęcie jeszcze z najlepszymi. No jeszcze raz brawa, proszę Państwa, dla Kamila, dla Adama, dla Antonego. Najszybsi na mini. Dziękujemy bardzo.
Również.
Proszę Państwa, za dziesięć minut rozpoczniemy dekorację dystansu Max. Chcielibyśmy w międzyczasie